Hej wszystkim, z tej strony Laura, witam Was w dzisiejszym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem na temat nowej książki autorstwa Yoon Ha Lee, Smocza Perła. Jest to książka polecana przez Ricka Riordana i jest ona generalnie e, teoretycznie utrzymana w tych e, takich młodzieżowych klimatach fantasy, science fiction, podobnie jak Percy Jackson. Mamy też tutaj mitologię, tylko że nie mitologię grecką, a koreańską. Tak więc jak możecie się domyślić, jestem podekscytowana, mogę Wam opowiedzieć o tej książce i będę miała też dla Was egzemplarz konkursowy, tak więc zostańcie ze mną do końca, jeśli macie ochotę przeczytać Smoczą Perłę. A wiem, że już część z Was kupiła tę książkę z mojego jakby polecenia, nie polecenia, bo jeszcze nie wstawiłam recenzji, a Wy już kupujecie książki i mi wysyłacie zdjęcia, tak więc super, cieszę się, że macie do mnie tak duże zaufanie, że nawet jak nie skończę czytać książki, a już wstawiam jej zdjęcie, to Wy i tak już się kupujecie, bardzo mi miło. Tak więc dziękuję tym osobom, które mi podesłały zdjęcia Smoczej Perły, a ja dzisiaj opowiem Wam o tej książce i dlaczego warto ją przeczytać i dlaczego dobrze, że te osoby, które kupiły Smoczą Perłę w ciemno, dobrze, że ją kupiły. Tak więc zapraszam do obejrzenia dzisiejszej recenzji. Zaczyna się bardzo niewinnie, ponieważ akcja rozpoczyna się na starej, zaniedbanej planecie Jinju, planecie należącej do Ligi Tysiąca Światów. Nasza główna bohaterka, trzynastoletnia Min, pochodzi z pradawnego rodu lisich duchów. Co to oznacza w praktyce? Min posiada moce, które są zarezerwowane tylko dla lisich duchów i potomków lisich przodków. Nie jest to ten typ lisiej mocy, którą ja znam z koreańskiej mitologii, ale rozumiem, że jest to taka fantazja autora, żeby trochę zmienić te czary, które się tam dzieją i dopasować to do historii, którą on sobie ułożył. Koreański mitologiczny lis, którego ja znam z jakichś tam opowieści mojego taty, legend koreańskich i tak dalej, to jest lis Gumiho, który stanie się człowiekiem tylko wtedy i tylko wtedy, jeśli będzie przestrzegał postu przez tysiąc dni. Świadkiem tej transformacji będzie człowiek i będzie ten człowiek dochowywał sekretu przez jakąś określoną ilość czasu, nie pamiętam jaką, i dopiero wtedy lis jest w stanie przeistoczyć się w człowieka. Wierzy się, że właśnie przez ten okres trwania postu lis staje się dobrym człowiekiem i zło, które wcześniej go otaczało, rozpływa. Natomiast tutaj, w Smoczej Perle, mamy Min, trzynastoletnią Min, która potrafi przeobrażać się w praktycznie każdy przedmiot i każdą istotę ludzką bądź nadnaturalną, którą chce. Tak więc jest to nieprawdopodobne, patrząc na mitologię koreańską, natomiast jest też tutaj mowa o stereotypach, które szerzą ludzie, w tej książce mam na myśli, na temat lisów. Tak więc możliwe, że autor zastosował tutaj taką strategię, że połączył um, te nasze prawdziwe stereotypy wywodzące się z mitologii koreańskiej, legend koreańskich na temat lisów i zostawił je w tej książce jako stereotypy i legendy, natomiast y, zmodyfikował rzeczywistość życia lisa i wstawił tam właśnie te czary, em, przeobrażanie się w różne przedmioty i tak dalej. No, tak więc możliwe, że to jest po prostu taka ciekawa strategia na temat interpretacji tej mitologii koreańskiej, natomiast em, jeśli oglądaliście dramy koreańskie, to możecie inaczej kojarzyć obraz lisa niż jest on przedstawiony tutaj, co oczywiście w zupełności nie przeszkadza w czytaniu tej książki. Tylko tak mówię, że yy, no, jakby ktoś chciał czytać tę książkę, żeby poznawać mitologię koreańską, to yy, właśnie w przypadku tego lisa to może to nie być właściwy trop. Natomiast jeśli chodzi o całą resztę, szamanizm, yy, kult przodków, co tam jeszcze było, gobliny, yy, tygrysy, także smoki się pojawiły, smoki nie chińskie, a koreańskie smoki, to jest też różnica. Yy, to fajnie zostało to przedstawione. Zaraz Wam opowiem dokładnie, jakie tam są te smaczki z mitologii koreańskiej, ponieważ właśnie Anita mnie zaczepiła, żebym coś takiego uwzględniła w swojej recenzji. Anita, pozdrawiam, Anita też wstawiła recenzję Smoczej Perły, tak więc zajrzyjcie do niej. Nie mogę się już wysłowić, przepraszam. A ja w sumie może dokończę przedstawiać fabułę, ponieważ teraz tak poczułam, że bardzo od niej odbiegłam. Tak więc wracając do tematu fabuły. Pewnego dnia do drzwi rodziny Min puka agent sił kosmicznych z wiadomością, że jej starszy brat Jun zdezerterował w poszukiwaniu smoczej perły, starożytnego artefaktu, który jeśli trafi w niepowołane ręce, potrafi naprawdę zniszczyć świat, a jeśli trafi w dobre ręce, to potrafi pomóc wielu planetom, naprawić ten świat. Generalnie wiecie, o co chodzi. Bardzo silny artefakt, to jest taki znany motyw, który jeśli trafi w niepowołane ręce, to może się stać dużo złego na świecie. No, tak więc Jun jest podejrzewany o y, tę chciwość i chęć zdobycia smoczej perły. Opuścił on Białą Błyskawicę, czyli statek e, sił kosmicznych, na którym on jako kadet uczył się fachu e, żołnierza sił kosmicznych i jest on teraz w tym momencie poszukiwany. Kogo oczywiście najpierw przesłuchują? Rodzinę. Kiedy rodzina dowiaduje się o tym, że padają takie oskarżenia względem ich członka rodziny, syna, brata, siostrzeńca, nikt w to nie wierzy, ponieważ Jun zawsze jakby charakteryzował się um, takim obowiązkowym poczuciem, mm, nie, inaczej, taką obowiązkowością. Był bardzo osobą dokładną, dobrą, szczerą, e, która bardzo marzyła o tym, żeby dołączyć do sił kosmicznych, więc e, myśl o tym, że mógłby on uciec ze statku, e, właśnie kierując się swoją chciwością i chcieć znaleźć tę smoczą perłę, wydaje się absurdalna dla wszystkich członków rodziny. Najbardziej przejęła się tym trzynastoletnia Min, która postanawia wyruszyć śladem swojego starszego brata, znaleźć go, zanim on znajdzie smoczą perłę albo zanim jego znajdą e, właśnie posiłki sił kosmicznych. Nie spodziewa się jednak wielu komplikacji, które mogą wystąpić na jej drodze, a może się nawet okazać, że lisia magia nie będzie zawsze w stanie jej pomóc. Tak więc dzieje się. Generalnie bardzo się dużo dzieje w tej książce. Teraz tutaj przechodzę już do e, moich prywatnych odczuć. Według mnie e, książka Jakby tutaj wystąpił taki pewien paradoks, ponieważ z jednej strony bardzo się dużo dzieje na kartach tej powieści, cały czas się coś dzieje, cały czas, nie jesteśmy w stanie się od niej oderwać. Jeśli chcecie ją przeczytać w jeden dzień, to naprawdę zrobicie to bez najmniejszego problemu, ponieważ usiądziecie i nie będziecie mogli w stanie się oderwać, ponieważ nie ma tutaj żadnej przerwy w akcji, to znaczy cały czas jest akcja i wydaje mi się, że to jest dobre, jeśli chodzi o to, Um, jakby to powiedzieć, jakby wejście w ten świat przychodzi bardzo łatwo, przez to, że cały czas się coś dzieje, ale z drugiej strony, przez to, że tak dużo się dzieje, ja łapałam się na tym, że zapominałam wątków z przeszłości. Pomimo tego, że przeczytałam tę książkę stosunkowo szybko, to miałam wrażenie, że właśnie kilku rzeczy zapomniałam, ponieważ tak dużo się dzieje, że po prostu nie byłam w stanie ogarnąć całej tej treści. Więc to jest taki plus minus, zależy jakby to kto interpretował. Generalnie dla mnie to jest taki właśnie plus minus, dlatego, że z jednej strony nie byłam w stanie <laughs> ogarnąć wszystkiego, co się dzieje, a z drugiej strony bardzo mi się przyjemnie czytało tę książkę i mówię to naprawdę szczerze, ponieważ jak wiecie, ja teraz jestem w klasie maturalnej, więc ciężko generalnie mi się w ogóle zabrać za jakąkolwiek książkę inną niż lekturę szkolną, niestety, albo w ogóle nie czytam nawet lektur szkolnych, bo po prostu zajmuję się czymś innym, ale ta książka naprawdę była bardzo przyjemna. Taka fajnie mi się czytało i bardzo chciałam też ją przeczytać, może też to na to wpłynęło, ponieważ ma ona te motywy mitologii koreańskiej. Wydaje mi się, że najbardziej zadowoleni z tej książki będą młodsi czytelnicy, którzy znają już Ricka Riordana, tak więc wiedzą tak jakby z czym się je tego typu powieści sci-fi albo fantasy, które właśnie opierają się o motywy jakichś tam mitologii różnych zakątków świata. Ponieważ w tym naszym przykładowym Percym Jacksonie mamy mitologię grecką, która jest tam tak bardzo swobodnie interpretowana, jest dodawanych dużo wątków, z tego co ja przynajmniej pamiętam. Ja przeczytałam trzy książki z serii Percy Jackson, pamiętam, że mi się bardzo podobały i pamiętam, że um, ja jako osoba, która kojarzyła mitologię grecką ze szkoły i generalnie też z tego, że kiedyś interesowałam się mitologią grecką i tam czytałam sobie te mity i tak dalej, to, yy, no to była tak bardzo swobodnie interpretowana mitologia, yy, po prostu dodawane różne tam smaczki przez autora i tak samo jest tutaj. Mamy mitologię koreańską, która trzyma się tych swoich ryzów i podstaw mitologii koreańskiej, ale jest ona swobodnie yy, zmieniana, dodawane charaktery i tak dalej, żeby po prostu było ciekawiej i żeby było bardziej przystępniej dla młodszego czytelnika, ponieważ bez wątpienia ta książka jest młodzieżowa, tak więc najbardziej będą z niej zadowoleni młodsi czytelnicy, albo będą z niej zadowolone osoby, które interesują się generalnie Koreą. Wiem, że teraz jest Korea popularna, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, ale no, ludzie słuchają K-popu, ludzie oglądają K-dramy, ludzie chcą wyjechać do Korei. Ludzie, czytajcie też mitologię koreańską i to jest bardzo fajny przykład y, takiej bardzo przystępnej mitologii koreańskiej, ponieważ tak jak mówię, jedyne co to tutaj ten lis, a reszta naprawdę myślę, że się zgadza. Jakby e, na tyle, na ile moja wiedza pozwala stwierdzić e, autentyczność tej historii, to mogę powiedzieć, że jest ona spoko. Generalnie mamy tych szamanów, mamy kult przodków, który jest bardzo ważny w generalnie, wydaje mi się, kulturze Azji.
nie tylko Korei, ale także Chiny, Japonia. To wszystko to jest ten taki, no nie konfucjanizm, bo to było już wcześniej, ale wiadomo, o co chodzi. Podobało mi się też to, że jest tutaj ten motyw koreańskiego smoka dobrze zachowany, ponieważ mamy chińskiego smoka, który jest generalnie kojarzony z czym? No z ogniem, tak? Z taką radością celebrowania też Nowego Roku, ponieważ kiedy mamy nowy chiński rok, to często widać na festiwalach takie długie smoki i tak dalej. Generalnie smoki są w naszej kulturze bardziej kojarzone z Chinami, a natomiast mamy tutaj właśnie koreańskiego smoka z mitologii koreańskiej, który em, jest władcą żywiołu wody, tak więc mamy tutaj właśnie jedną em, bohaterkę, która nazywa się Hanul bodajże, Hanul, i ona właśnie jest smokiem. I to są takie fajne scenki właśnie w tej grupie przyjaciół e, Min, można by tak to powiedzieć, ponieważ nie chcę spoilerować, ale to tak... W każdym razie mamy tutaj Min em, kumplującą się ze smoczycą i kiedy ta smoczyca się denerwuje, to wokół niej pojawiają się em, na przykład jakieś wichry, em, zaczyna padać albo grzmieć i tylko ona potrafi to wyczuwać, ponieważ ona jest lisem, albo e, te krople deszczu naprawdę zaczynają być takie bardzo dobitne, tak więc to jest taki zabawny akcent ze strony autora, żeby pokazać jakby takie właściwości smoków w koreańskiej mitologii, ponieważ no, tak to było mówione, że koreańskie smoki są władcami żywiołów wody i po prostu ta woda bezpośrednio oddziałuje na nich i na ich nastrój. Tak więc to zostało fajnie tutaj przedstawione. Jeszcze z takich smaczków powiem Wam, że tytułowa Smocza Perła kojarzy mi się z tym, że właśnie zawsze jak jest motyw smoka i jest generalnie legenda o smoku, to jest też mowa o smoczym albo jaju, albo jakimś smoczym przedmiocie i zazwyczaj właśnie to smocze coś jest em, takim bardzo potężnym artefaktem, który potrafi zniewolić albo pomóc światu. Tak więc ten motyw tej smoczej perły nie wziął się też znikąd, to nie jest też fantazja autora, tylko to też jest zaczerpnięte z mitologii koreańskiej i to też się tutaj y, trzyma właśnie w tych ryzach tej koreańskiej mitologii. Generalnie no bardzo mi się podobało czytanie tej książki właśnie ze względu na to, że dało się wyłapywać takie smaczki. No i obiecałam Wam konkurs z jednym egzemplarzem Smoczej Perły do wygrania, tak więc jeśli macie ochotę przeczytać Smoczą Perłę i wziąć udział w moim małym rozdaniu, to wszystko, co musicie zrobić, to napisać komentarz, w którym wspomniecie o Waszej ulubionej postaci z mitologii, jakiejkolwiek. Może to być mitologia grecka, może to być mitologia nordycka, koreańska, japońska, jaka chcecie, tu jest pełna dowolność, nawet mitologia słowiańska, to w sumie fajnie by też było. Po szczegółowe informacje zapraszam Was do opisu, gdzie będą opisane dokładne wytyczne, daty i tak dalej, żebym ja się teraz tutaj nie pomyliła, mówiąc do kamery, tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego filmu, mam nadzieję, że spotkamy się niedługo w następnym. Zapraszam Was także na mojego Instagrama, na którym się ostatnio więcej dzieje niż na YouTubie, zdecydowanie tam wszystko jest na bieżąco, jakieś informacje Dotyczące filmów i tak dalej. Tak więc zapraszam Was na mojego Instagrama, a tymczasem ja się już z Wami żegnam. Cześć!